Amogus.
Halo, pani Meliton?
Słuchaj, panie, ważna wiadomość. Za kilka dni Łęckim sprzedają kamienicę, a jedynym kupcem będzie baronowa Krzeszowska i ich kuzynka, nie przyjaciółka. Wiem z pewnością, że zapłaci za dom tylko 60 tysięcy rubli. A w takim razie resztka posagu panny Izabeli w kwocie 30 tysięcy rubli przepadnie. Chwila jest bardzo pomyślna, gdyż panna Izabela, postawiona między biedą a wyjściem za marszałka, chętnie zgodzi się na każdą inną kombinację. Domyślam się, że tym razem nie postąpisz pan z nastręczającą się okazją jak z wekslami Łęckiego, które podarłeś w moich oczach. I pamiętaj pan, kobiety tak lubią być ściskane, że dla spotęgowania efektu trzeba je niekiedy przydeptać nogą. Im zrobisz pan to bezwzględniej, tym pewniej cię pokocha. Pamiętaj pan. Zresztą możesz pan sprawić Beli małą przyjemność. Baron Krzeszowski, przyciśnięty potrzebą, sprzedał własnej żonie swoją ulubioną klacz, która w tych dniach ma się ścigać i na którą wiele rachował. O ile znam ich stosunki, Bela byłaby szczerze kontentna, gdyby ani baron, ani jego żona nie posiadali tej klaczy w dniu wyścigów. Baron byłby zawstydzony, że sprzedał klacz, a baronowa zrozpaczona, gdyby klacz, wygrawszy komu innemu, przyniosła zysk. Bardzo subtelne są te wielkoświatowe komeraże, ale spróbuj je pan zużytkować. Okazja zaś nastręcza się, gdyż, o ilem słyszała, niejaki Marusiewicz, przyjaciel obojga Krzeszowskich, ma panu zaproponować kupno tej klaczy. I pamiętaj pan, że kobiety są niewolnicami tylko tych, którzy potrafią je mocno trzymać i dogadzać im kaprysom. Doprawdy, zaczynam wierzyć, że urodziłeś się pan pod szczęśliwą gwiazdą. Pozdrawiam i powodzenia.